Czy zastanawialiście się kiedyś, że wasze nogi i stopy mogą zdradzić stan waszego serca? Dziś opowiemy o samym początku groźnego procesu, o wczesnych objawach zwężenia tętnic wieńcowych, dających o sobie znać w okolicach nóg i stóp. Brzmi to może niegroźnie, lecz właśnie te wstępne symptomy mogą być sygnałem, że w organizmie dzieje się coś poważnego, a szybka reakcja ma kluczowe znaczenie. Niedrożność tętnic, zwana też obwodową chorobą tętnic, występuje, gdy naczynia krwionośne dostarczające krew do nóg i stóp ulegają zwężeniu lub blokadzie wskutek odkładania się tłuszczowych złogów tzw. Blaszek miażdżycowych. Proces ten, określany mianem miażdżycy, prowadzi do ograniczenia przepływu krwi, co mocno wpływa na wydolność nóg i skutkuje szeregiem niepokojących objawów. Wczesne rozpoznanie umożliwia podjęcie działań zapobiegających postępowi choroby oraz ogranicza ryzyko poważnych powikłań w rodzaju zawału serca, udaru bądź nawet amputacji kończyny. Ból i kurcze w nogach przy wysiłku są jednymi z pierwszych i najbardziej typowych sygnałów zablokowania obwodowych naczyń tętniczych. Podczas chodzenia, wchodzenia po schodach czy długiego stania mięśnie nóg wymagają większych dawek tlenu, lecz wskutek zwężenia tętnic przez zmiany miażdżycowe dostawa krwi jest niewystarczająca. W rezultacie pojawia się tak zwane chromanie przestankowe, ból, skurcze i uczucie ociężałych nóg przy aktywności fizycznej, ustępujące po krótkim odpoczynku, ale szybko nawracające wraz z powrotem do ruchu. Ten objaw pokazuje, że tlen nie dociera do mięśni w wystarczającej ilości, a towarzyszy temu nieraz wrażenie zastoju krwi, jeszcze bardziej utrudniające funkcjonowanie. Konkretnie mówi się tu o obniżeniu progu zmęczenia, kiedy nawet drobne obciążenie wywołuje ból, i o powtarzalnym charakterze dolegliwości, wskazującym na postępujące zwężenie tętnic. Takie symptomy szczególnie często dotykają osób z czynnikami ryzyka, paleniem papierosów, wysokim cholesterolem, cukrzycą czy nadciśnieniem. Jeżeli ból i skurcze przytrafiają się często, utrudniając zwykłe obowiązki dnia codziennego, to wyraźny sygnał potrzeby diagnozy lekarskiej i wprowadzenia zmian w stylu życia, by zapobiec dalszemu spadkowi przepływu krwi w nogach. Przy prawidłowym krążeniu tętno w tętnicach nóg i stóp wyczuwa się wyraźnie i równomiernie, co świadczy o wystarczającym przepływie krwi. Jednak w razie niedrożności spowodowanej miażdżycą lub innymi schorzeniami naczyń krwionośnych, przepływ ulega ograniczeniu, a tętno może stać się wyraźnie słabsze lub wręcz nieobecne w określonych miejscach, zwłaszcza na grzbiecie stopy czy w okolicy podkolanowej.
W takich sytuacjach lekarz często stwierdza słabsze lub brakujące tętno przy badaniu palpacyjnym, co stanowi istotny wskaźnik problemów z ukrwieniem. Ponadto w celu dokładnej oceny przepływu krwi sięga się po badanie ultrasonograficzne metodą Dopplera, ułatwiające określenie, na ile i gdzie tętnice są zwężone, oraz wykrycie przeszkód utrudniających krążenie. Osłabiony rytm tętna może sygnalizować nie tylko lokalne zaburzenia, lecz także systemowe choroby naczyń, zwłaszcza przy obciążających nawykach typu palenie tytoniu, cukrzyca, nadciśnienie oraz wysoki poziom cholesterolu. Jeśli zauważacie, że tętno w nogach jest słabsze lub macie kłopot z jego wyczuciem, to alarm, by skonsultować się z lekarzem i wykonać specjalistyczne testy, zanim dojdzie do dalszych uszkodzeń naczyń. Zwężenie tętnic oznacza słabszy dopływ utlenowanej krwi do skóry, co powoduje wyraźne zmiany jej wyglądu. Wówczas jedna noga może stać się zauważalnie błędsza, a w pewnych przypadkach przybiera sinawy bądź purpurowy odcień, sygnalizujący niedotlenienie tkanek. Dodatkowo kończyna z upośledzonym krążeniem miewa niższą temperaturę w porównaniu z drugą, co wynika z utrudnionej wymiany ciepła. Tego rodzaju różnice w barwie i cieple skóry to wczesne objawy gorszego przepływu krwi i mogą wskazywać na systemową chorobę naczyń, głównie miażdżycę. Jeżeli dostrzeżecie, że skóra waszych nóg różni się kolorem i temperaturą, możliwe, że wasze tętnice zaczynają się zapychać, a najlepszym krokiem będzie konsultacja lekarska w celu postawienia diagnozy i wdrożenia odpowiedniej terapii. Niedobór krwi i tlenu w tkankach negatywnie odbija się na zdolności organizmu do regeneracji. Gdy naczynia krwionośne prowadzące krew do nóg i stóp są niedrożne, wskutek miażdżycy bądź innych problemów naczyniowych, nawet drobne skaleczenia, zadrapania czy otarcia goją się znacznie dłużej niż zazwyczaj. Brakuje wystarczającej dawki tlenu i składników odżywczych, niezbędnych do efektywnej naprawy uszkodzeń, co skutkuje przeciągającym się okresem gojenia. Jeżeli zauważycie, że drobne rany na nogach lub stopach przez kilka tygodni nie ulegają zagojeniu, może to wskazywać na słabszy przepływ krwi wywołany zwężeniem tętnic i sygnalizować systemowe problemy z krążeniem. W takiej sytuacji potrzebna jest wizyta u lekarza, który stwierdzi przyczynę i zaproponuje leczenie, wszystko po to, by zahamować postęp choroby oraz uniknąć poważnych komplikacji. Kiedy z powodu chronicznie pogarszającego się przepływu krwi skóra nie dostaje odpowiedniej porcji tlenu i substancji odżywczych, zaczyna zdradzać zauważalne zmiany, świadczące o słabszym ukrwieniu mieszków włosowych i komórek skóry.
W normalnych warunkach skóra zachowuje określoną strukturę, a włosy rozkładają się równomiernie, bo właściwe mikrokrążenie dostarcza cebulkom niezbędnych pierwiastków i tlenu. Jednak przy zaburzeniach spowodowanych miażdżycą i innymi patologiami naczyniowymi krew przepływa w mniejszym stopniu, co spowalnia procesy regeneracji w skórze. Skóra może stać się nienaturalnie gładka i połyskująca, jakby wypolerowana, a wzrost włosów w tych okolicach ulega wyraźnemu ograniczeniu lub ustaje zupełnie. Tego typu obraz często występuje na nogach, stopach i innych partiach, w których ukrwienie od dłuższego czasu jest nieprawidłowe. Ten sygnał nie powinien być bagatelizowany, gdyż wskazuje na ogólnoustrojowy stan, który, przy braku interwencji, może doprowadzić do dalszego osłabienia krążenia, degeneracji tkanek, a w skrajnych przypadkach do przewlekłych owrzodzeń. Długotrwałe niedotlenienie mięśni nóg powoduje, że stają się one słabsze i szybciej się męczą. Ma to wpływ na koordynację ruchową, przez co zmienia się sposób chodzenia. Pacjenci zauważają, że przy typowej aktywności codziennej stawiają krótsze kroki, poruszają się wolniej, a zmęczenie pojawia się przy małych obciążeniach. Zmiany te mogą iść w parze z mniejszą stabilnością, trudnością w utrzymaniu równowagi i zwiększonym ryzykiem upadku, co stanowi zagrożenie zwłaszcza dla osób w podeszłym wieku. Dodatkowo pogorszenie ukrwienia utrudnia przesył impulsów nerwowych, pogłębiając problem. Sygnały dotyczące pozycji nóg docierają opóźnione lub zniekształcone, przekładając się na jakość ruchów. Z czasem może nastąpić zanik mięśni, TZN, stopniowy spadek ich masy i sprawności. Te symptomy wyraźnie wskazują, że niedrożność tętnic zaczyna odbijać się na kondycji kończyn. Jeżeli zauważycie, iż wasz chód się zmienił, a nogi sprawiają wrażenie słabszych bądź ociężałych, warto niezwłocznie skonsultować się z lekarzem. Wczesne rozpoznanie i leczenie zaburzeń krążenia pomogą zachować sprawność i uchronić się przed groźnymi powikłaniami, poprawiając tym samym komfort codziennego funkcjonowania. Zaburzenia erekcji u mężczyzn często są wczesnym, a jednocześnie ważnym sygnałem problemów z krążeniem, wywołanych niedrożnością tętnic. Miażdżycowe zwężenia naczyń sprawiają, że tętnice zaopatrujące prącie nie dostarczają wystarczającej ilości krwi, a więc tlenu i substancji odżywczych, co bezpośrednio wpływa na zdolność uzyskania i utrzymania wzwodu. Takie objawy nierzadko pojawiają się, zanim ujawnią się inne przejawy uogólnionych chorób naczyniowych i mogą ostrzegać, że problem z krążeniem dotyczy wielu obszarów organizmu, nie tylko okolicy nóg.
Szczególnie zagrożeni są mężczyźni z dodatkowymi czynnikami ryzyka: cukrzycą, nadciśnieniem, wysokim cholesterolem, otyłością czy nałogiem nikotynowym. Badania wskazują, że nawet do 70% panów cierpiących na obwodową chorobę tętnic doświadcza też dysfunkcji erekcji, co potwierdza ścisłą zależność pomiędzy problemami naczyniowymi a zaburzeniami w sferze seksualnej. Poza ograniczonym przepływem krwi, niedrożność naczyń zakłóca gospodarkę hormonalną, odpowiadającą za regulację erekcji, co dodatkowo pogarsza sytuację. Jeśli zaburzenia erekcji stają się stałe i towarzyszą im inne symptomy niedostatecznego przepływu krwi, trzeba szybko zasięgnąć porady specjalisty. Wczesne wykrycie i leczenie problemów naczyniowych oraz zmiana trybu życia, obejmująca dietę czy ćwiczenia, poprawiają krążenie i przywracają prawidłową funkcję narządów płciowych, zmniejszając przy tym zagrożenie poważnymi incydentami sercowo-naczyniowymi w przyszłości. Gdy tętnice odżywiające kończyny dolne są stopniowo zablokowywane przez miażdżycę, tkanki nóg mają coraz większe niedobory tlenu, co przekłada się na niedokrwienie, upośledzające normalne funkcjonowanie nerwów i mięśni. Wynikiem jest drętwienie, uczucie mrowienia oraz osłabienie w nogach. Takie dolegliwości mogą wystąpić już przy niewielkim wysiłku i objawiać się wrażeniem mrówek lub delikatnego kłucia, które z czasem zmienia się w dłużej utrzymujące się odrętwienie. W miarę pogarszania się krążenia pojawia się postępujący spadek siły i wytrzymałości mięśni, co staje się zauważalne nawet w codziennych zajęciach, takich jak spacer czy wchodzenie po schodach. Niedostateczne ukrwienie dotyka też nerwów, czego konsekwencją bywa pogorszona koordynacja ruchów i wzrastające ryzyko zachwiania lub potknięć. Z biegiem czasu, gdy choroba się rozwija, objawy nasilają się, nierzadko wywołując wyniszczenie mięśni, a pogłębione zaburzenia czucia stają się głównym źródłem dyskomfortu i upośledzenia sprawności. To świadczy o postępującej naturze choroby i wymaga niezwłocznej interwencji lekarskiej, by dzięki diagnostyce i terapii naczyniowej zahamować dalsze uszkodzenia. Zwracanie uwagi na wczesne objawy niedrożności tętnic w okolicach nóg i stóp daje szansę na odpowiednio wczesną wizytę u lekarza i ochronę przed niebezpiecznymi konsekwencjami. Ból i skurcze przy wysiłku, słabo wyczuwalne tętno, zmiany zabarwienia i temperatury skóry, wolne gojenie ran, nietypowa gładkość skóry, zaburzenia erekcji u mężczyzn czy odrętwienie nóg – wszystkie te symptomy mogą oznaczać zaburzenia krążenia.
Wczesna diagnoza, modyfikacja stylu życia, dobrana dieta i regularne kontrole medyczne pomogą dłużej cieszyć się zdrowiem i ustrzec się ciężkich powikłań, jak choroby sercowo-naczyniowe czy utrata funkcji kończyn. Jeśli zauważycie co najmniej kilka z wyżej wymienionych objawów, nie zwlekajcie z konsultacją z lekarzem. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wartościowych treści dotyczących zdrowia.